Zachowało się bardzo wiele wizerunków Zygmunta III Wazy, wśród nich dzieło Rubensa. Natomiast Waldemar Świerzy i Jan Matejko głównie skupili się, o dziwo, na detalach i na różnych elementach ubioru. U Matejki piękna szata, koronki, wspaniale narysowana korona. U Waldemara Świerzego bardzo mocny, fajny, kolorowy portret, ale też głównie skupiający się na wyglądzie, na tym, jak wyglądały właśnie te koronki, jak wyglądał ubiór, medalion. Bardzo mocno namalowany jest zarost. Czy w ten sposób chcieli ukryć, że pod spodem, pod tym portretem jest władca, który zasłynął <laughs> tylko tym, że przeniósł stolicę z Krakowa do Warszawy, że doprowadził do upadku Rzeczpospolitej? Waldemar Świerzy stworzył jeden z ciekawszych portretów. Portret pokazujący człowieka, który patrzy na nas z ironią i zdziwieniem. <laughs> Może zdziwieniem, że Waldemar Świerzy tak pięknie namalował portret władcy, który był nijaki i bez wigoru.